Dzień dobry. Dzisiejsze karty, dzisiejsze czytanie jest bezterminowe. Wtedy, kiedy znajdziesz i odsłuchasz, będzie w nim coś dla ciebie. A dzisiejszy temat: zrozumieć swój strach. Zrozumieć i dać mu trochę uwagi po to, aby ten strach, który ma wielkie oczy, przestał być taki straszny. Bo nawet jeśli jesteśmy już dorośli, to często zachowujemy takie swoje obawy z lat dziecięcych. I tak jak małe dziecko boi się wejść do ciemnego pokoju, tak my często boimy się wejść w jakieś sytuacje, w jakieś emocje, bo strach ma wielkie oczy. Dzisiaj spróbujemy zapalić światło w tym ciemnym pokoju i pokazać, jakież to wielkie oczy ma ten nasz strach, czego boimy się wyciągnąć na światło dzienne. Karty 1, 2 lub 3. Wybierz jedną z nich. Ale tu może być sytuacja, że nawet dwa rozkłady mogą być dla ciebie, bo strach często nie jest taki bardzo jednoznaczny. Wybierz i posłuchaj. 1, 2 lub 3. I dla tych, którzy wybrali jedyneczkę. Czego się boisz w tej chwili? Twoje emocje chciałbyś je zostawić, chciałabyś je zostawić. Takie chęć odejścia od tego, w jakich emocjach żyjesz. Coś się wydarzyło, coś się dzieje, ale ty chcesz pójść do przodu. Ale emocje gdzieś tam cały czas cię trzymają. Często są wyolbrzymione.
Ale ten strach właśnie często paraliżuje i nie pozwala zapomnieć o sobie. Dlaczego się tego boisz? Bo i tu mogą być dwie skrajnie różne sytuacje. Albo to ty walczyłeś niezbyt fair, na zasadzie do zwycięstwa po trupach, albo jesteś tą osobą, która przegrała. I tu zarówno ten zwycięzca, jak i przegrany czuje się bardzo źle, bo ten, który zwyciężył, poszedł właśnie po trupach. To tak zwane pyrrusowe zwycięstwo. Zwycięstwo, które jest okupione zbyt wysoką ceną. I teraz po fakcie zdajesz sobie z tego sprawę. Natomiast jeśli to ty przegrałaś, przegrałeś, to jest w tobie gorycz porażki. To, że pomimo walki, pomimo chęci zwycięstwa, pomimo naprawdę dużego wysiłku, masz świadomość, że to, z czym walczyłeś, w jakiej sprawie i środki, jakie przeciwko tobie zostały użyte, były niewspółmierne do tego, co powinno być, jakimi środkami ty dysponowałaś, dysponowałeś. I ta gorycz zatruwa tobie myślenie, zatruwa ciebie i nie pozwala się podnieść z kolan. W jaki sposób ten strach objawia się w twoim życiu? Powinniśmy tworzyć taki bardzo zsynchronizowane przyjaźnie, być otwarci na ludzi. I tak jak na karcie dwa smoki, popatrzcie, oni się układają w taki wzór jakby yin-yang. Woda. <laughs> Kotek, idź, idź. Ach. Moje koty bardzo lubią, kiedy stawiam karty. No, jak widać.
Ten yin-yang, woda, ziemia, coś, co powinno współgrać, w tym momencie nie współgra, jest wręcz utrudnieniem w działaniach. I to właśnie jest ten objaw. Brak zaufania, brak umiejętności współpracowania. Bo albo się boisz, że znowu zostaniesz pokonany, albo że będziesz musieć walczyć do końca, ale niezbyt uczciwie. Jaka jest przyczyna tego strachu? To, że chcesz uchodzić za osobę, która jest szlachetna, która zbiera oklaski. I tu zarówno jeśli wygrałeś, wygrałaś, czy jesteś tą przegraną, no to jak tu się pokazać, że umiem walczyć, że mam na sobie nieskazitelną szatę, jak ona jest splamiona krwią. Przenośni. Ale no właśnie te nasze emocje. Jak mam pokazać, jak mam się w dalszym ciągu działać, skoro nie potrafię opanować swoich emocji, skoro uciekam od swoich emocji, od spraw, które gdzieś tam, w których brałem udział i nie potrafiłem odpowiednio zadziałać, aby pokierować sprawami. W jaki sposób stawić czoła tej sytuacji i rzeczą ludzką jest ponosić porażkę, bo tu zarówno ten, kto wygrał, jak i przegrał, poniósł porażkę. Bo ten, kto wygrał, zaangażował zbyt duże siły w to, żeby wygrać. Ta osoba, która przegrała, poświęciła również zbyt dużo i jest bardzo rozgoryczona. I aby to umieć obrócić na zwycięstwo. Że owszem, coś takiego się wydarzyło, ale wyciągam lekcję z tej walki. I zobaczcie, odradzam się, uczę się, bo tu przychodzi młody smok, który nie trzyma miecza w ręku. Miecz jest obok, a na mieczu, na tym ostrym końcu miecza siada motyl. Motyl, który jest barwny, który przyciąga i jest to symbol równowagi. Pomimo, że ostrze jest bardzo ostre i to jest taki czubek tego miecza, to motyl zachowuje równowagę i uczy zarówno tego, aby wybierać, jakie podejmować działania w taki sposób adekwatny do danej sytuacji działać i umieć później zachować równowagę. Więc piękna lekcja. Wyciągnij wnioski i spróbuj nie popełniać tych samych błędów. To karty podpowiadają. Dla tych, którzy wybrali dwójeczkę. Czego się boisz w tej chwili? Swojej niekompetencji, tego, że masz do podejmowania jakieś działania, ale nie czujesz się wystarczająco komfortowo w sytuacji. Jesteś na początku jakiejś drogi. Tak uważasz, że jeszcze masz dużo do nauczenia, do przyswojenia, a powinieneś, powinnaś działać. I tego się boisz. Dlaczego się tego boisz?
Bo podejmowanie decyzji, ruszanie z decyzjami jest dla ciebie takim działaniem, które uważasz, że jest poza twoim zasięgiem. Tak jakbyś miał, będąc osobą, która ma spory bagaż, a musisz wzlecieć. Taki nadbagaż w tanich liniach lotniczych. Tak się w tej chwili czujesz. Jakbyś miał pójść masz wykupiony bilet i gdzieś chcesz polecieć, ale masz ten nadbagaż. I jak sobie z tym poradzić? W jaki sposób ten strach objawia się w twoim życiu codziennym? Bardzo często pokazuje, że wszystko jest w porządku, taka dobra mina do złej gry, ale może być również nadużywanie pewnych substancji, żeby wprowadzić się w dobry humor, żeby pokazać, że ja sobie z tym wszystkim radzę. Jaka jest przyczyna tego strachu? Czujesz się nie na swoim miejscu. Czujesz się osobą, która jeszcze nie dorosła do pewnych działań, do podejmowania dość trudnych decyzji, a od ciebie wymaga się właśnie podejmowania, pokazywania na zewnątrz, że jesteś osobą, która daje sobie ze wszystkim radę. Takie stanie na świeczniku, w blasku reflektorów. No ale jak sobie stanąć na scenie w blasku reflektorów, jeśli uważam, że nie jestem jeszcze na to gotowa, gotowy, że te decyzje, które mam do podjęcia, są dla mnie trudne. To nie mój pułap, a mam podejmować. I to jest właśnie ta przyczyna strachu. A jak sobie z tym strachem poradzić? Krok za krokiem uczyć się podejmowania decyzji.
Poproszenia o pomoc tych, którzy są wokół ciebie. I zamiast ukrywać pewne twoim zdaniem braki, bo w niektórych momentach czujesz się, że ten niedostatek pewnej wiedzy, pewnych umiejętności jest brakiem, to zamiast ukrywać to, to spróbować właśnie w jakiś sposób zdobyć wiedzę na ten temat, bo każda tajemnica w którymś momencie może zostać ujawniona i lepiej, żebyś ty sama, sam ujawnił pewne tajemnice, pewne sytuacje, w których sobie nie dajesz rady, niż żeby to zrobił ktoś, kto z tego się będzie jeszcze cieszył, kto wyśmieje cię. A ty w tym momencie nie będziesz miała linii obrony. Więc lepiej krok za krokiem pokazywać pewne swoje niedostatki i próbować uczyć się, zdobywać wiedzę w różny sposób. I kiedy staniesz przed tą sytuacją, gdzie trzeba coś pokazać, parę głębokich wdechów, policzyć do 10 i spróbować zadziałać. Bo mądrość, umiejętność przyjdzie do ciebie, jeśli się na to otworzysz. Tyle dla dwójeczki. I dla tych, którzy wybrali karty numer 3. Czego się boisz w tej chwili? Jesteś bardzo emocjonalną osobą, ale zamknąłeś się na te emocje. One zostały uwięzione, zepchnięte gdzieś do podświadomości I podchodzisz do sprawy, skoro czegoś nie widać, to tego nie ma. Zamknąłeś drzwi do tego ciemnego pokoju, wyrzuciłaś klucz, więc nie ma tego pokoju i nie ma tego strachu, który tam się kryje. Ale te emocje się przelewają. Są cały czas przy tobie i w którymś momencie mogą przerwać tamę. Dlaczego się tego boisz? Bo gama emocji jest zbyt duża jak dla ciebie. Tak dużo już tego nazbierałaś, nazbierałeś, że sama się pogubiłaś. To tak jak za moich czasów zbierało się zdjęcia aktorów. I kiedy chowało je się gdzieś do koperty, to często nie pamiętało się, jakie zdjęcia są i czasami się wycinało kolejne takie samo zdjęcie z innej gazety. No i tak. Oj, moje koty dzisiaj rozrabiają znowu. I tak to z twoimi emocjami jest. Takie nazbierane z różnych sytuacji emocje, które są poupychane po różnych kieszeniach. W jaki sposób ten strach objawia się w twoim życiu? Poprzez podejmowanie różnych decyzji na zasadzie impulsu, bo któraś skrzyneczka z emocjami się otworzyła, więc działasz, coś wypuszczasz, nie zwracając uwagi na to, czy jest to dobre, czy nie. Po prostu uwalniasz jakąś emocję, bo ona się najbardziej dobijała. Jaka jest przyczyna tego strachu? No właśnie. Masz w sobie bardzo dużo emocji. Kumulujesz je.
A w którymś momencie obawiasz się, że w którymś momencie ten strach wybuchnie. Te emocje wybuchną. I to tak jak na karcie, będzie takie pum. Tu pięknie światło wychodzi, ale to światło oświeci wszystkie twoje emocje, a buławy to symbol ognia, symbol działania. I w momencie, kiedy zaczniesz działać pod wpływem emocji, może coś pójść mocno nie tak, bo dasz upust nagle zbyt dużej ilości tego, co się w tobie nazbierało. A jak stawić czoła temu wszystkiemu? Dzielić się swoimi emocjami. Umieć znaleźć sobie partnera, partnerkę, przyjaciół, z którymi będzie można porozmawiać i zamiast kumulować i samemu wypić to piwo, co się naważyło, to poprosić o pomoc. Zamiast podejmować nagłe, gwałtowne decyzje, to usiąść z przyjaciółmi i z przyjacielem, z przyjaciółmi, z rodziną, z kimś bliskim, z kimś, komu można zaufać. Usiąść i o tym porozmawiać. Jest takie przysłowie, co dwie głowy to nie jedna. I w twoim przypadku to jest właśnie bardzo dobre przysłowie. Tam, gdzie ktoś przyjdzie i trochę upije tego piwa, które się naważyło, pomoże ci w tym, rozładuje trochę emocji, a wtedy ty będziesz mogła, będziesz mógł łatwiej sobie z resztą poradzić. I oby te nasze wszystkie strachy, wszystkie kolory strachów, które dzisiaj zostały oświetlone, Zaczęły się w tym świetle rozpuszczać. I abyśmy umieli działać pod wpływem presji, którą wywiera na nas właśnie poczucie lęku, a nie poddawali się temu lękowi. Pięknego dnia życzę i pięknego oswajania lęków. Do usłyszenia.